Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Witam Was w trzydziestym trzecim dniu odpuszczania i uwalniania. Dzisiaj i przez kolejne siedem dni będziemy oczyszczać naszą relację z naszym tatą. Jak również będziemy oczyszczać wszystkie traumy rodowe z linii męskiej. Usiądźcie sobie teraz wygodnie, wyprostujmy kręgosłup i przygotujmy się do kawy jogina. Łokcie przy tułowiu, dłonie zamknięte w pięść i zaczynamy naszą kawę jogina. Trzy rundki po dwadzieścia oddechów. Wdech, ręce do góry. Stop, regulujemy nasz oddech. I druga rundka. Wdech, ręce do góry. Stop, regulujemy nasz oddech. I trzecia rundka. Wdech, ręce do góry. Stop, regulujemy nasz oddech. Relaksujemy nasze ciało i wchodzimy w medytację.
A teraz powoli otwórzmy oczy i przystępujemy do naszego odpuszczania i uwalniania. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze całą złość i całą wściekłość na mojego tatę. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze całą złość i całą wściekłość na mojego tatę. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze całą nienawiść i całą odrazę, jaką mam do mojego taty. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze całą nienawiść i całą odrazę, jaką mam do mojego taty. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze cały gniew i całą niechęć, jaką mam do mojego taty.
Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze cały gniew i całą niechęć, jaką mam do mojego taty. Odpuszczam sobie teraz i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Odpuszczam sobie teraz i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej złości i z całej wściekłości, jaką mam na mojego tatę. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej złości i z całej wściekłości, jaką mam na mojego tatę. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej nienawiści i z całej odrazy, jaką mam do mojego taty. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej nienawiści i z całej odrazy, jaką mam do mojego taty. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całego gniewu i z całej niechęci, jaką mam do mojego taty. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całego gniewu i z całej niechęci, jaki mam do mojego taty. Uwalniam siebie teraz i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Wyciszmy teraz nasze ciało, wyciszmy nasz oddech. Zamknijmy jeszcze na chwilę oczy i posiedźmy przez chwilę w ciszy.
Powoli otwórzmy oczy. Zaczynamy nasze afirmacje. I w trakcie proszę, abyśmy opukiwali nasze punkty meridianowe. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie. Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść.
Zawsze i wszędzie mam mnóstwo pieniędzy. Zawsze i wszędzie mam mnóstwo pieniędzy. Zawsze i wszędzie mam mnóstwo pieniędzy. Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Jeszcze na chwilę wyciszmy nasze ciało, wyciszmy nasz oddech. Jeszcze na chwilę zrelaksujmy się. Kiedy już będziecie gotowi, przytulmy się do siebie, ukochajmy siebie, podziękujmy sobie każdego dnia za siebie, za ten piękny dzień, który właśnie się zaczyna. Ukochajmy siebie i ukochujmy siebie każdego dnia. Chwalmy siebie, wspierajmy siebie, mówmy sobie same dobre słowa. A dzisiaj życzę Wam znakomitego dnia. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.